Cześć, witajcie, z tej strony RoLniCeG i witam was na kolejnym vlogu. Dzisiaj nadszedł taki wielkopomny dzień, bo jest nas trzech, jest ze mną FaRmSoN, no i nasz gość Mareczek Hek.
Witajcie.
Dobry.
No i Marek dzisiaj przyjechał do nas takim trochę innym autem, takim trochę bardziej zielonym, innym kolorystycznie, no pewnie niektórzy się domyślą, o co chodzi, może jeszcze nie.
Innym kolorystycznie. Chodź, chodź, chodź.
Czapka pewnie też sporo zdradza.
Chodźcie, chodźcie, <laughs> chodźcie, zobaczycie, co stoi z tyłu, tak. Tadam! Tadam, tadam, tak jak mówiłem, Claas Arion 610 z pługiem.
Jest bydlak.
Tak, oto ten ciągnik piękny. No, co tu mogę dużo mówić? No może Hek tutaj powie, jakim to cudem oni mają właśnie Claasa, kurde, skąd się tu nagle wziął?
Jako że firma się rozrasta, to podpisaliśmy umowę z dwiema firmami, właśnie z Claasem i Zakco Power, dzięki czemu nasze oferty trafiły ciągniki i maszyny Claasa, tak samo Fendta, Valtry, Masseya, Challengera. No Challengera to już nie, bo to tylko Ameryka, ale właśnie tych marek. I dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy z Klasikiem 10.
Tak, tak. Bo pierwsza była myśl nad, jeśli Claasem, to tak 460, ten najmocniejszy z 400, ale no maleństwo
Maleństwo.
My zadzwoniliśmy tutaj tam.
i to 400, i 400 jeszcze jest na czterech garach, a tu już jest 6, nie, garów.
Dokładnie.
No, bo to lepiej wygląda, lepiej brzmi, nie?
Jak dobrze, to już
<laughs> Dobra.
A i lepiej chodzi pod obciążeniem.
lepiej chodzi. Tak? No wiadomo, no te 6 garów to jednak jest różnica w takiej samej, powiedzmy, no jakby taka sama moc była na 6, a na 4 to jest różnica, bo teraz dużo jest.
A i sam fakt, że ten pług jest mocno duży, masywny i przy mniejszym ciągniku wygląda po prostu źle.
No to też.
Wygląda, no bo udźwignąć by go udźwignął, nie?
Ale
To jakby to wyglądało.
No,
przy tym dużo ładniej wygląda, to fakt. Taki akurat do siebie
Tak.
600 akurat ten jest w stanie podnieść nawet 8 ton na podnośniku
dopasowani są.
No, to już sporo waga.
tylnym.
To Łukaszku, jedź na pole.
Dobra, no to co, my jedziemy, no ty jedź nim, a ja jadę z Hekiem tutaj autem. Ej, czekaj, jeszcze się go zapytam, gdzie jedziemy.
Tylko niech pojedzie tym ciągnikiem jako pierwszy.
Ty, jedziemy tutaj na tą rzodkiew, nie? Przy Oradzią, tutaj w lewo.
Okej, to może prowadźcie, co?
Dobra, dobra. Dobra, także widzicie, Łukasz, ja jestem zadowolony z tego, że się udało nam załatwić właśnie takie. Dobra, jedziemy tutaj prosto, my pojedziemy pierwsi i tutaj w lewo skręcimy sobie na drogę w lewo. Tu niedaleko, bo to jest praktycznie zaraz koło gospodarstwa. Ale tutaj w lewo, wolno, wolno.
No, widziałem.
Tutaj, bo zostało nam ostatnie pole w sumie do przeorania, jeszcze rzodkiew oleista akurat jako poplon była siana, no i stwierdziliśmy, że... A to...
Nie, skoro to łapą, to ja po prostu wjadę tylko na pole.
No niech pan wjeżdża tutaj w lewo, niech się pan nie przejmuje. No.
Rzodkiew.
O tak.
Elegancko, elegancko jedzie. No ciągniczek bardzo ładnie się prezentuje. Nie wiem, gdzieś tak mi pasuje do niego ten pług, ten zielony taki jasny, nie?
Oczywiście ciągnik jest z nawigacją.
<laughs> Wiadomo, to u was to ta nawigacja to już <laughs> wy nie wepchacie człowiekowi bez nawigacji ciągnika.
Wszystkie ciągniki mają nawigację powklejane.
<laughs> Tak, dobra, chodźcie, zobaczymy, co on tam.
Niezależnie od marki, firmy, modelu.
<laughs> To tak, no pług wiemy, że się sprawuje dobrze, no FaRmSoN przejedzie raz może, później mnie wpuści, bo to tak w sumie.
Tylko coś tam FaRmSoN trochę za nisko opuszcza ten pług. Ty, panie, pierwsza skiba niżej.
No, ale ten, ja to bardziej tak nastawiony do ten Claasem byłem, bo on tak, Claas, nie wiem. A ja no kurde, fajnie by było takiego Claasa, mi się zawsze Claas podobał jako ciągnik, no i słyszałem o nim też dosyć dobre opinie, no wiadomo, zdarzały się opinie, gdzie było gorzej, że tam nie wiadomo jakie problemy po 1000 motogodzin w ogóle, ale myślę, że takich błędów nie będzie problemów.
Patrzę na to, że ma pan dobry kontakt z naszym serwisem, to żadnych problemów nie będzie.
Tak, no.
Nasz serwis reaguje bardzo szybko, w ciągu kilku godzin jest na miejscu u klienta.
Ktoś się zapyta, czemu nie bierzemy go z turem, bo no mamy ciągnik z turem, nie potrzebujemy drugiego tura obecnie i też szukamy takiego ciągnika głównego, który będzie właśnie do takich ork, jakieś orki, jakiś wywóz, powiedzmy przywóz kiszonki z kukurydzy na pryzmę większą przyczepą, jakiś agregat uprawowo-siewny większy do niego. To by był taki główny ciągnik, który pracowałby z takimi właśnie bardziej już z uprawą niż z siano kiszonką, bo siano kiszonka to nam wystarczy nawet New Holland nasz, który sobie radzi jako tako. Co mi pan może opowiedzieć ogólnie o tym ciągniku, jeszcze tak zanim stoimy, niech on przejedzie?
No to może niech on się zatrzyma, wtedy będzie łatwiej opowiadać, jak ciągnik będzie stał przed panem.
Szkoda, że on nie ma panoramicznego dachu jak 400.
Nie jest tu potrzebny, bo raczej tura nikt do niego zwykle nie zakłada, tylko właśnie do mniejszej serii, a on jest właśnie już idealny na średnie i małe gospodarstwa jako ciągnik główny pociągowy.
Dobra.
Tak samo tutaj warto zaznaczyć, przepraszam, przejdę z drugiej strony.
Dobra, dobra.
Warto zaznaczyć, że ciągnik jest wyposażony w pompę z bardzo dobrym odrzucaczem wody, dzięki czemu może pan używać pistoletu hydraulicznego do odkręcania lemieszy na polu, bo tam jest wejście, którego można się podpiąć.
O kurczę.
Jak pan widzi, tu już jest śruba hydrauliczna, więc tutaj tymi guzikami można ją wysuwać i wsuwać.
Tak, tak, no to już.
Jednak również z kabiny jest to do zrobienia.
Super, super.
Zaczep punktowy trzeciej kategorii, więc to już też na pewno będzie ułatwieniem sporym. Jak już mówiłem, podnośnik podniesie łącznie 8 ton. Wałek przekazu mocy 500 obrotów przestawiane na 1000.
Zaczep górny zakładany i dolny zakładany. Tutaj jest przywieziony z automatycznym zaczepem dolnym.
Wow, no super, super.
Przejdźmy tutaj. Tutaj, jak pan widzi, jest tu wlew oleju napędowego.
Mhm. Tak, tak, tak.
I także jest wlew AdBlue.
On te DPF-y to wszystko już ma, nie?
A tutaj jeszcze, oczywiście, jeszcze niżej jest skrzynka na narzędzia i jak pan widzi, jest tutaj amortyzowana kabina na amortyzatorach i pneumatyce, dzięki czemu każde dołki są neutralizowane.
Wow, super, super, no.
Żeby otworzyć maskę, trzeba wziąć coś cienkiego i włożyć po prostu tam, bo kluczem się tego nie zrobi. Wkłada się, wciska i wtedy maska idzie do góry.
Mhm.
Na chłodnicy są pozakładane siatki, dzięki czemu można większe brudy łatwo odrzucić. W kabinie jest założony czujnik tego, kiedy trzeba czyścić filtry.
Kurczę, fajnie, fajnie. No, no to kurczę, no wygodnie, wygodnie.
Przedni tuz także trzeciej kategorii. Tutaj jest zwykła śruba jednakże.
Mhm.
Jest przednie wyjścia. Jest jeszcze także tutaj wałek przekazu mocy na przód i przedni zaczep.
No.
Jak panowie widzą, przednie koła, przednia oś jest amortyzowana na hydraulice, dzięki czemu każde dołki w transporcie zwłaszcza są idealnie neutralizowane. W kabinie
To mi się podoba, tak, no ciągniesz tak, przerwę panu ciągnik, jednak już takiej mocy, który będzie pracował jako główny, no to dobrze, dobrze jednak mieć amortyzowaną oś, bo no coś o tym wiemy o naszych drogach, nasze drogi to tak.
właśnie, no, dokładnie. Tu jest pływająca oś, ale w kabinie można ją zablokować do jakichś cięższych prac, gdyby coś się działo, więc łatwo można zablokować. Z tyłu również są ładnie wszystko pozabezpieczona kabina przed dołami.
Mm.
Są cztery pary wyjść hydraulicznych, są tu odpowietrzniki, w razie gdyby trzeba było wypiąć, jak pan wie, jak się zakleszczy, to nie idzie w...
Tak, tak, to fakt. <laughs>
Przyciski są obustronne, żeby nie trzeba było biegać.
Super, super. Kogucik tutaj jest. No lusterka ma konkretne, nie powiem.
Konkretne i ustawiane z kabiny z poziomu komputera.
No to też słyszałem właśnie, że, bo czytałem trochę o tym ciągniku, bo też bym nie brał kota w worku, no i kurczę właśnie bardzo chciałem na testy ciągnik Claasa, ale no nie mieliśmy takiego przedstawiciela tu nigdzie w pobliżu. No ale jak się dowiedzieliśmy, że wy właśnie przejęliście, jako będziecie przedstawicielami, tutaj prowadziliście AGCO, grupę AGCO i Claas, tak od razu nasmanił się pomysł, a może <laughs> jednak jeszcze akurat coś zrobić tej jesieni.
Tak jak pan widzi, klamka jest ustawiona nisko dla wygody wsiadania, bo potem wysoko byłoby to mocno niewygodne.
Tak.
Wkłada się kluczyk, wciska i wtedy ciągnik się otwiera.
Dobra, to co, ja wsiadam i jadę, a wy stójcie.
No tak, niech pan sprawdza.
<laughs> Dobra. Siadamy, widzowie, jedziemy.
Dobra, jedziemy to powoli do przodu. No powiem wam, elegancki ciągnik. Do tej pory, co testowaliśmy ciągniki, nie wiem, ten mi się po prostu jakoś chyba najbardziej podoba. Mi, bo nie wiem jak FaRmSoNowi może bardziej odpowiadał Steyr, no mi ten ciągnik teraz tutaj, cały ten podłokietnik funkcjonalny, no tutaj to jest szok, duży tablet, który też mi się podoba. No i duży, przejrzysty, widzimy na nim wszystko ładnie. Wiadomo, naszpikowany może elektroniką, ale jednak musimy iść z biegiem czasu i w tą elektronikę się pchać niestety, bo człowiek nie będzie, powiedzmy, koniem całe życie orał lub trzydziestką czy cokolwiek robił, bo to jednak no, trzeba iść z duchem czasu i nadążać za technologią, bo technologia non-stop się zmienia, tak? Tak, jeszcze nie umiemy <laughs> orać takimi pługami, ale powoli się przyuczamy. O, dobra, jedziemy. Tak jak mówię, co mi się podoba w tym ciągniku, to przede wszystkim to, że ta maska tu nie wydaje się taka kolosalna z przodu, jak się siedzi, się patrzy, jest tak do dołu ścięta. Jest fajna widoczność właśnie, bo moim zdaniem w John Deere było chyba bardziej prosta i nie było takiego widoku. Utrudniała trochę to widok. A tutaj właśnie tak jest tak ładnie ścięta, ładnie wyprofilowana maska, co mi się naprawdę podoba. Do pługu tu już nie będę wam dużo mówił, bo pług wiadomo już był omawiany, jest to ten sam. Nawet, no nie wiem, czy to ten sam, bo oni mają chyba więcej na testy pługów, nie tylko jeden dają. No ale to jest ten sam, w sensie ten sam model, więc tutaj dużo nie mam co go opisywać. Claas jest chyba ten jest na szerokich laczkach z obciążnikami kół z tyłu, żeby go dociążyć. Chociaż i tak masa własna jest chyba dosyć duża, nie doczytałem, ile on tam waży, później się zapytamy gościa. Wiem, że 400 ważyła chyba 5500, no tutaj 600 już na pewno będzie więcej. Ktoś się zapyta, czemu 600, nie 500. A bo tak już, no ze względu na te 6 garów, ale stwierdziliśmy już jak brać, jakbyśmy mieli już brać ciągnik Claasa czy coś, no to niech będzie już taki, który nam się marzył. Ten tu już jest wyposażony bogato, chyba to jest najbogatsze wyposażenie Claasa. Tak, tego co widzę, bo wiem, że Cebis Plus albo... Nie, to był CIS Plus, to było w Arionie 400, ja już mylę z tymi ciągnikami. Tam było, że Plus był z kolorowym wyświetlaczem, a bez plusa to był czarno-biały. <laughs> No, płacimy za kolor, no ale no niestety. Takie są już dzisiejsze realia na gospodarstwach, że niestety za małą pierdółkę dopłacamy pieniądze. Tutaj ciągniki Claasa się, no naprawdę, w sensie się Jak to się nazywa? Każą za siebie zapłacić. Chociaż nie powiem, bo znam ludzi, którzy mają te ciągniki i polecają. Tam na YouTubach oglądaliśmy, że to nie wiadomo co. Wyjedziemy, tak nic nie jedzie. Że się psują, że upadły Claas czy coś. Ale moim zdaniem, jak to szanuje, tak ma. Jeśli ktoś nie szanuje, no to też nie może co wymagać. Jak szanuje, robi serwis, coś się psuje, od razu wymienia, a nie katuje tego do końca, no to tak wtedy nie powinno być problemów. A jeśli ktoś właśnie katuje, nie robi tych serwisów, jak to mówiłem, no to wtedy jest problem, a jak... No już się mi miesza, nie? Bo po prostu jestem <laughs> w takim szczęściu, że mogę tym ciągnikiem robić na gospodarstwie, że to jest szok. Nie chciałbym go sprawdzić, no może jeśli go nie kupimy, bo teraz już w ogóle będzie mętlik z tymi ciągnikami, to może w przyszłym roku na kukurydzę, jak będziemy wozić, to znowu go wziąć na testy i sprawdzić, jak będzie sobie radził w odwozie. Bo myślę, że ten ciągnik w odwozie bardzo, bardzo fajnie by wypadł. Bo jest ciągnik krótki moim zdaniem. Jest to chyba najkrótszy, jest króciutki, zgrabny moim zdaniem. Jest mniejszy niż ten poprzedni Steyr, czy tam nasz John Deere. Jest mniejszy. O, nie obróciłem sobie pługa. Co jest fajne, to że właśnie wszystko mamy w tym podłokietniku, tak jak i w poprzednich, ale tutaj mamy takie fajne pstryczki, takie małe i to mi się podoba, są ładnie też oznaczone kolorami. Mamy tutaj też parę przycisków do zaprogramowania, możemy sobie poustawiać na nich. Także no, ciągnik ładny. Mi się podoba. Mamy klimatyzację, wiadomo, to już musi być w podstawie moim zdaniem, nie jako dodatek, no ale nie jako opcja. Ale niestety no niektórzy jeszcze kupują ciągniki bez klimatyzacji, więc dla nich świeczkę, <laughs> dla nich naprawdę świeczkę w komentarzu, bo to jest katorga. <laughs> Ciepłe dni. Tu mamy 500, 400, widzicie na tylnym prawym słupku. 1000, 500, 400 eko i 1000 eko od obrotów wałka. No tu w sumie wszystko ładnie poznaczane, ładnie przejrzysto. To mi się podoba, że jest przejrzysto. Jest wszystko tak ładnie rozplanowane, że po pierwsze kolory nie kują w oczy. Jest wszystko poukładane tak jakby tak segmentowo, w sensie funkcje od tego, od tego są w jednym miejscu, funkcje od tego, od tego są w drugim miejscu, co mi się to bardzo, bardzo podoba, bo jednak to jest ważne, nie trzeba to później szukać, patrzeć, jeszcze jak się wiadomo, jak człowiek się przyzwyczai, to już mu to jest obojętne, ale na samym początku jest dobrze mieć właśnie jedno koło drugiego, jak coś jest. Więc tutaj to fakt. Dobra, może trochę się rozpędzimy bardziej, tutaj pan Heg jeszcze chodzi, sprawdza. Teraz damy do odciny.
Radzi sobie z tym pługiem, radzi. Rzodkiew ładnie przykrywa. Co do rzodkwi, nie wiem, jak to się tam powinno dokładnie mówić. Wzrosła, urosła bardzo ładnie, aż się zdziwiłem, bo na początku nie chciała nijak wystartować. Ale później jak już ruszyła, to urosła i stwierdziłem, że trzeba ją przeorać, bo już zapowiadają mi tak zimę, już śnieg ma spadnąć chyba w przyszłym tygodniu, więc no trzeba to przeorać. Obornika już na to nie woziłem, bo właśnie po to siałem rzodkiew, żeby no nie wozić tego obornika, żeby to zrobił jako poplon, jako dało to, bo to też daje jako masowo, jako masa swoja własna, daje to poplon, daje to jako obornik, można powiedzieć. Na takiej samej właściwościach działa, do tego jeszcze nam napowietrza dobrze glebę, więc to mi się podoba. Dlatego to zrobiłem. W przyszłym roku myślę, że zasiejemy więcej pól tą rzodkwią, a jak nie, to gorczycą, bo też był taki plan, tylko że gorczyca będzie wysoka, <laughs> będzie to wyrośnie wysokie, to będzie podobne jak rzepak. Jeśli ktoś wie, jak wygląda gorczyca, no tam to może być fajnie do orania. Ale to zobaczymy właśnie w przyszłym roku, jak będzie, ale planuję siać jakieś poplony, przynajmniej na połowie naszego areału, żeby to zasiać. Jeśli oczywiście będzie czas i będzie odpowiednia pogoda, jeśli rok dopisze, bo jeśli rok nie dopisze, no to <laughs> nie ma co. Dobrze, dojeżdżamy do końca i wysiadniemy, może skończymy już tego vloga. Nie ma co długo, długo was przynudzać. Czekajcie, cofniemy tak. Wysiadniemy. No.
Jak maszyna?
Panie, to cudo, miód, miód. Zapytajmy się FaRmSona, FaRmSoN.
Co?
Co ty w szoku chyba jesteś, co?
Nie no, fajny ciągnik, fajny. Duży, duży na pewno.
Duży. <laughs>
Większy od John Deere'ka.
Większy jest.
Gabarytowo, no bo 6 garów, nie?
Gabarytowy.
No to już wiedzą.
Tak, ale gdzieś mi się, ale mi się gdzieś wydaje taki, nie wiem.
Co wydaje?
Wydaje mi się taki jakiś, nie wiem, może krótszy, bo nie jest krótszy od John Deere'a.
Gdzie? Nie, no że...
Panie, maska jest tu wyżej niż ty.
No. John Deere to taki...
Panie, jak ja jestem równy.
Koło jest tu prawie większe od ciebie.
No to tak John Deere'ek...
Panie, no od FaRmSona tak, no.
John Deere mniejszy był dużo. Nie no, fajny, fajny.
A to piątkę by to już nie pociągło, nie? Pługa.
Pociągną bez problemu. To jest 145 koni. Pod górki mógł mieć problem, ale na płaskim terenie, który tutaj panowie macie bez problemu.
No na razie mamy, nie? Ale...
Na razie mamy płaski, bo też zabraliśmy nowej dzierżawy na obcej miejscowości.
A w razie czego jest tu opcja założenia 600, jest też 620, która jest niewiele droższa, tam jest, już panu mówię dokładnie koni, muszę sprawdzić naszym tym, w 610 jest 165 koni w 630 i tam już bez problemu nawet 6-skibowy pług dałoby radę.
No będzie, nie wiem, na razie może ten, bo jednak tak teraz jak stanąłem i tak popatrzyłem chwilę, to jednak jest on duży, jest bydle, wiesz,
A to już można. Jest bydle, no.
No i
ja cały czas patrzyłem na tą 460, gdzieś widziałem zdjęcia 400, nie, z John Deere'em, z tym to się wydawał podobny, mniejszy, ale to jednak,
Patrz. 400 jest mniejsza.
tak jak mówię, że 600, no to jednak jest to kawał ciągnika.
czy jest to sześciogarowy silnik, który bez problemu można wychipować? Tu jest 165 koni, bez problemu 180 można go wychipować na tym modelu.
No tylko to już gwarancja idzie w się paść, nie?
Nasz serwis również robi takie bez...
<laughs> Ten
<laughs>
<laughs>
wasz serwis to jednak dobry jest. <laughs>
Nasz serwis jest w stanie i bez utraty gwarancji podnieść moc. I wtedy dostosowuje idealnie mapę silnika, dzięki czemu ciągnik nie będzie się grzało i będzie dobrze chodził.
Super. Elegancko.
No to tam. Na razie nie myślimy o tym, na razie trzeba myśleć, jaki ciągnik wybrać w ogóle.
Dobra, no to... No tak, bo teraz już całkiem mętlik w głowie.
No w tej chwili panowie już nawet mają AGCO Power blisko siebie, w razie czego.
Ten
No właśnie.
<laughs> Kolejny ciągnik na testy. <laughs> Tak.
Nie no, Fendta raczej nie myślimy.
Ale w AGCO jeszcze jest Masa i jeszcze jest Valtra.
No Valtrę patrzyliśmy, testowaliśmy.
Valtrę patrzyliśmy, tak, byliśmy wtedy za granicą i patrzyliśmy, no.
No a na swoim polu panowie nie testowali.
No tak, to fakt.
No to też.
<laughs> Dobra, no to co, no panu dziękujemy, my tu sobie też doramy, my tu pogadamy sobie pewnie jeszcze później wypijemy jakąś kawę. A wam widzowie dziękujemy, napiszcie nam w komentarzu, jaki wy ciągnik wybieracie, jaki byście nam radzili
No
Właśnie, teraz już koniec z testami.
kupić. Teraz już napiszcie, koniec już takim, a to ankieta będzie, tak, i wybierzecie ciągnik, jaki waszym zdaniem powinniśmy kupić, ale napiszcie też w komentarzach taką ładny komentarz, dlaczego ten, a nie inny, albo dlaczego tamten, a nie ten, wiecie o co chodzi.
I będzie ankieta. No.
No. A my działamy dalej, także był z nami pan Marek,
do widzenia.
no i FaRmSoN, który już pojechał niestety, no także trzymajcie się, cześć.